Modlitwa o pokój i ocalenie od wojny. Wszechmogący i miłosierny Boże, Panie historii, narodów i ludzkich serc, dziś staję przed Tobą z wielką pokorą i troską, prosząc o jedno, o pokój.
Panie, Ty widzisz napięcia, niepokoje i lęki, które przenikają wiele serc w naszej ojczyźnie i w krajach sąsiednich. Widzisz strach ludzi, którzy zastanawiają się, co przyniesie jutro i czy ich życie oraz życie ich dzieci będzie wolne od wojny i zniszczenia.
Dlatego błagam Cię, Boże, uchroń nas, Polskę i cały świat przed konfliktem, agresją i wojną z Rosją.
Panie, Ty, który w swojej mądrości kierujesz losami narodów, dotknij serc przywódców politycznych i wojskowych.
Napełnij ich umysły rozsądkiem, odpowiedzialnością oraz pragnieniem zachowania pokoju. Wlej w nich mądrość, aby potrafili wybierać dialog, a nie przemoc. Porozumienie, a nie eskalację. Solidarność, a nie zniszczenie.
Sprawa, by wszyscy, którzy mają w rękach władzę, zrozumieli, że każde życie jest święte, a każda wojna niesie jedynie ból, łzy i cierpienie. Boże, Ty znasz serca narodów, wiesz, jak wiele ran zostawiła historia.
Proszę Cię, uzdrów pamięć, usuń nienawiść, dotknij ducha tych, którzy noszą w sobie gniew, lęk lub pragnienie zemsty.
Wlej w świat Twój pokój, który przewyższa wszelki ludzki rozum i Twoje światło, które rozprasza ciemność, wrogość i brak nadziei. Proszę Cię, Panie, szczególnie za Polskę, naszą ojczyznę.
Strzeż naszych granic, chroń naszych żołnierzy, nasz naród, nasze rodziny, nasze miasta i wsie. Niech aniołowie pokoju otoczą nasz kraj swoimi skrzydłami, a Twoja opatrzność będzie jak tarcza nad każdym domem. Nie dopuść, aby wojna dotknęła naszych dzieci, aby młodzi musieli bać się jutra, aby matki płakały, a ojcowie tracili nadzieję. Niech nasza ziemia pozostanie miejscem życia, a nie śmierci, nadziei, a nie rozpaczy.
Proszę Cię również za naród rosyjski, aby ludzie tam żyjący zapragnęli pokoju, wolności od kłamstwa, od przemocy i od strachu.
Otwórz ich serca na prawdę. Spraw, aby głosy pokoju były słyszane, a ci, którzy pragną dobra, nie bali się o nie wołać. Boże, Ty nie dzielisz narodów na lepsze i gorsze. Każdy człowiek jest Twoim dzieckiem. Dlatego proszę, pojednaj narody, oddal konflikty, odsuń od nas rękę wojny. Wszechmogący Boże, dotknij serc tych, którzy decydują o losach Europy. Napełnij ich odpowiedzialnością i rozeznaniem. Niech każdy krok, każdy dokument, każde negocjacje będą prowadzone w duchu pokoju, a nie walki o dominację.
Sprawa, by strach nie zwyciężał mądrości, a siła militarna nie przysłaniała wartości życia ludzkiego.
Chroń nas, Panie, przed dezinformacją, manipulacją i fałszem, które mogą prowadzić do konfliktów i decyzji tragicznych dla narodów. Oświecaj ludzi, aby nie dali się zwieść nienawiści, propagandzie, podziałom i obawom, które nie rodzą dobra. Wlej w serca ufność, odwagę i pragnienie pokoju.
Boże, pomóż nam budować świat, w którym narody nie podnoszą broni jedne na drugie.
Świat, w którym ludzie mogą żyć w bezpieczeństwie, rozwijać swoje rodziny, marzenia i przyszłość. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na Polsce i wszystkich narodach zagrożonych wojną. Niech Twoje światło rozświetla mrok politycznych napięć. Niech Twoja moc powstrzyma każdą formę agresji.
Panie, Ty jesteś Bogiem pokoju, nie wojny.
Ty wysłuchujesz wołań skrzywdzonych i widzisz łzy niewinnych. Dlatego z głębi serca proszę, ocal nas od wojny z Rosją, oddal konflikty, zatrzymaj agresję. Obdarz świat harmonią. Niech Twoja miłość zwycięży nienawiść, a Twoja prawda fałsz. Zawierzam Ci,
Boże, przyszłość Polski, przyszłość Europy i przyszłość świata.
Niech Twoja opatrzność będzie naszą ochroną, a Twoje miłosierdzie naszym pokojem.
Modlitwa o pokój i ocalenie od wojny. Wszechmogący i miłosierny Boże, Panie historii narodów i ludzkich serc, dziś staję przed Tobą z wielką pokorą i troską, prosząc o jedno, o pokój. Panie, Ty widzisz napięcia, niepokoje i lęki, które przenikają wiele serc w naszej ojczyźnie i w krajach sąsiednich. Widzisz strach ludzi, którzy zastanawiają się, co przyniesie jutro i czy ich życie oraz życie ich dzieci będzie wolne od wojny i zniszczenia. Dlatego błagam Cię, Boże, uchroń nas, Polskę i cały świat przed konfliktem, agresją i wojną z Rosją. Panie, Ty, który w swojej mądrości kierujesz losami narodów, dotknij serc przywódców politycznych i wojskowych. Napełnij ich umysły rozsądkiem, odpowiedzialnością oraz pragnieniem zachowania pokoju. Wlej w nich mądrość, aby potrafili wybierać dialog, a nie przemoc, porozumienie, a nie eskalację, solidarność, a nie zniszczenie. Spraw, aby wszyscy, którzy mają w rękach władzę, zrozumieli, że każde życie jest święte, a każda wojna niesie jedynie ból, łzy i cierpienie. Boże, Ty znasz serca narodu, wiesz, jak wiele ran zostawiła historia.
Proszę Cię, uzdrów pamięć, usuń nienawiść, dotknij ducha tych, którzy noszą w sobie gniew, lęk lub pragnienie zemsty.
Wlej w świat Twój pokój, który przewyższa wszelki ludzki rozum, i Twoje światło, które rozprasza ciemność, wrogość i brak nadziei. Proszę Cię, Panie, szczególnie za Polskę, naszą ojczyznę. Strzeż naszych granic, chroń naszych żołnierzy, nasz naród, nasze rodziny, nasze miasta i wsie. Niech aniołowie pokoju otoczą nasz kraj swoimi skrzydłami, a Twoja opatrzność będzie jak tarcza nad każdym domem. Nie dopuść, aby wojna dotknęła naszych dzieci, aby młodzi musieli bać się jutra, aby matki płakały, a ojcowie tracili nadzieję. Niech nasza ziemia pozostanie miejscem życia, a nie śmierci, nadziei, a nie rozpaczy.
Proszę Cię również za naród rosyjski, aby ludzie tam żyjący zapragnęli pokoju, wolności od kłamstwa, od przemocy i od strachu. Otwórz ich serca na prawdę, spraw, aby głosy pokoju były słyszane, a ci, którzy pragną dobra, nie bali się o nie wołać. Boże, Ty nie dzielisz narodów na lepsze i gorsze, każdy człowiek jest Twoim dzieckiem. Dlatego proszę, pojednaj narody, oddal konflikty, odsuń od nas rękę wojny. Wszechmogący Boże, dotknij serc tych, którzy decydują o losach Europy. Napełnij ich odpowiedzialnością i rozeznaniem. Niech każdy krok, każdy dokument, każde negocjacje będą prowadzone w duchu pokoju, a nie walki o dominację. Sprawa, by strach nie zwyciężał mądrości, a siła militarna nie przysłaniała wartości życia ludzkiego. Chroń nas, Panie, przed dezinformacją, manipulacją i fałszem, które mogą prowadzić do konfliktów i decyzji tragicznych dla narodów. Oświecaj ludzi, aby nie dali się zwieść nienawiści, propagandzie, podziałom i obawom, które nie rodzą dobra. Wlej w serca ufność, odwagę i pragnienie pokoju. Boże, pomóż nam budować świat, w którym narody nie podnoszą broni jedne na drugie. Świat, w którym ludzie mogą żyć w bezpieczeństwie, rozwijać swoje rodziny, marzenia i przyszłość. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na Polsce i wszystkich narodach zagrożonych wojną. Niech Twoje światło rozświetla mrok politycznych napięć. Niech Twoja moc powstrzyma każdą formę agresji. Panie, Ty jesteś Bogiem pokoju, nie wojny. Ty wysłuchujesz wołań skrzywdzonych i widzisz łzy niewinnych. Dlatego z głębi serca proszę, ocal nas od wojny z Rosją. Oddal konflikty, zatrzymaj agresję, obdarz świat harmonią.